Jan, Artur, chodź tu. Jan i Artur, pomożesz mnie? Tu mielić kawa. <laughs> Dawaj. Jan, Artur, dawaj. Pomożemy nam, chodź. Chodź tu. Pomóż nam. <laughs> Tu, świeci. Dawaj. <laughs> Silnik Jan. Wyżej.
Jeszcze mocniej.
Jeszcze mocniej, jeszcze mocniej. <laughs> Dawaj. <laughs> Nie. Dobre.
To jest taki wielki moździerz.
Ja tak, jeszcze chwilę.
Czy panu tutaj przeszkadza ten stadion? Nie, nie, nie.
Dajmy bez martwienia. Dawaj, dawaj. Już, zabiera do góry. Artur, dziadek. <laughs> Dawaj. O, o to chodzi. Ciężkie. O to chodzi. No, jeszcze mocniej. Jeszcze, dawaj, dawaj, dawaj. Dobre.
Idziemy?
Idziemy. A teraz tak. Chodźcie tutaj. Wąchaj.
Właśnie.
No.
Właśnie poczułem.
Poczułem, tak. Jak kawa zapach, nie? <laughs> Sorry, sorry. Kawa zapach, nie?
To ja robiłem.
<laughs> To będzie piękna czarna <laughs> makijaż.